Jest gdzieś, lecz nie wiadomo gdzie. Świat, w którym baśń ta dzieje się. Maleńka pszczółka mieszka w nim.
Hej, witajcie w kuchni Kwasiora w ten piękny, jakże słoneczny dzień. Scenariusz na dziś jest taki. Impreza grillowa, goście już są zebrani, macie wszelkie mięsiwa przygotowane, kiełbaski, kurczaki, skrzydełka, mielone na burgery, nie wiem, żeberka, co też tam chcecie. Otwieracie piwko czy też inne napoje chłodzące i rozpoczyna się biesiada. No, ale już na tym pierwszym etapie chciałoby się coś przekąsić dobrego do tych napojów chłodzących. Najlepiej, jeśli byłoby coś to z grilla. No ale przecież nie wjadą na samym początku burgery, kurczaki czy też inne cuda, bo zrobimy się pełni, no i impreza może nie przebiegać dalej tak, jakbyśmy tego chcieli. W tym wypadku z pomocą wjeżdża to danie. Danie o dość sympatycznej nazwie: miodowo-czosnkowe hapki wieprzowe. Dobrze? Dobrze. No to zaczynamy. Są dwie wersje tego dania, prosta i prostsza. Ja dzisiaj zrobię tą prostą. Prostsza po prostu jest z pominięciem mleka, bułki, tylko samo mięsiwo będziemy doprawiać. Ja jednak pokażę dzisiaj tą prostą, nieco bardziej może skomplikowaną, ale przez to te pulpeciki, te hapki będą delikatniejsze i uważam, że warto pokusić się o odrobinę trudu i zrobić właśnie tą troszeczkę bardziej skomplikowaną wersję, ale wciąż to banalnie proste. No i zaczynamy od mięsiwa. Tradycyjnie jest tutaj kilogram zmielonej wieprzowiny, na kilogram jedno jajo, tutaj znajduje się masło, sezam z czarnuszką wymieszane pół na pół. Dalej jest to ketchup, mleko pełne, bułka tarta, czosnek, tutaj jest sos sojowy, miód. Ostatnim składnikiem będzie por. Możemy zamienić go na cebulę żółtą, czerwoną, na ziarna słonecznika na przykład. Kombinujcie. Por. Wybieram jego zieloną część, żeby było ładnie kolorowo, ale także wprowadzi on ciekawą nutę do mięsiwa. Mięsiwa, które na wstępie muszę doprawić. Zrobię to przyprawą UFO. Jeśli nie macie natomiast jej na podorędziu, żaden problem. Wędzona papryka koniecznie będzie świetnie komponować się ze słodkim sosem miodowym. Do tego słodka papryka, pieprz biały na przykład, kardamon i jesteście w domu. Do mięsa dodam też mleko, bułkę tartą oraz pokrojony drobniusieńko por. Wbijam jedno jajo, aby całość dobrze się skleiła i mieszam to teraz bardzo dobrze, aby wszystkie składniki połączyły się ze sobą i odstawiam do zamarynowania, nie wiem, myślę na godzinę, maksymalnie dwie.
Tata kùpił kòzã, trzë dëtczi za niã dôł, przëwiązôł jã do wòza i fùksa pòcygnął. Jedze tata, jedze, tabaczkã zażiwôł, òbezdrzôł sã za kòzą, bò diôbéł sã ùrwôł.
Mięsko marynuje się, ja w tym czasie przyrządzę sos miodowo-czosnkowy. W tak oto zgrabnym szarym garnuszku muszę rozpuścić masełko, dodać do tego rozgnieciony czosnek, miód oraz sos sojowy i odrobinę keczupu. To jest opcja. Jeśli nie lubicie keczupu, jeśli chcecie, aby to był sos tylko wyczuwalnie miodowy, nie dodawajcie keczupu. Moim zdaniem jednak keczup wraz ze swoją lekką octowością przyłamie kwaśnością właśnie słodycz miodu i całość będzie naprawdę pyszne. Nie dodawajcie jednak zbyt dużo keczupu, ponieważ całość stanie się sosem keczupowo-miodowym, również będzie przepyszny, no ale już złamiemy nieco ten przepis, a ma być to głównie sos na bazie miodu. I na zimne jeszcze masełko, od razu wyciskamy czosnek. Od razu za czosnkiem wjeżdża zmora. Smażymy teraz całość dosłownie 1-2 minutki, aby czosnek utracił posmak surowizny, a przyprawy dostały ciepła i puściły aromat. Mieszam całość i gotuję 10 minut, może kwadrans, aby całość zgęstniała, a wszystkie smaki dobrze połączyły się ze sobą. Zapachy unoszące się tutaj wszędzie dookoła są po prostu niesamowite i powiem Wam szczerze, że gdybym mógł robić perfumy, pachniałyby one zdecydowanie tak. Odkładam sos na bok. W przypadku braku zmory w domowym zaciszu posiłkujcie się odrobiną lebiodki, czarnego pieprzu i chili. Będzie wybornie. No i co? Zabieram się za mięsiwo. Jest i mięsiwo. Wspaniale pachnie, przebija się zapach wędzonej papryki i pora. No, w kolorze oczywiście zachodzącego słońca nad Nevadą. To ma do siebie właśnie przyprawa UFO. No i pięknie zielony, wystający por. Rozgrzewam teraz grill. Temperatura 150, tak około stopni. No i robię pulpeciki. Pulpeciki, takie małe kuleczki, akurat żeby były na chapka. Pięknie, grill jest już rozgrzany. Zostawiam zapalony tylko skrajny palnik. Jeśli będziecie robili to na węglowcach, żar rozgarnijcie na boki, a pulpeciki czy też chapki układajcie z drugiej strony. W przypadku gazowców, tak jak widzicie, skrajny palnik odpalony jest na maks, utrzyma temperaturę żądanych 150 stopni około, a chapki w spokoju będą się grillować.
Pięknie, ważne, aby hapki nie stykały się ze sobą, aby była między nimi przerwa. No i teraz czas, w jaki musimy się uzbroić, to jest pół godziny, maksymalnie 3 kwadranse. Kontrolujcie sprawę na bieżąco. I teraz tak, są znowu dwie wersje, jeśli jesteśmy już na tym etapie. Pierwsza wersja jest taka, jeśli mamy pędzelek, możemy na spokojnie sobie glazurować to, myślę już po kwadransie. Glazurujemy co 5-10 minut, pierwsza warstwa musi zastygnąć, no i nakładamy wtedy drugą. Ja jednak pokażę Wam prostszą wersję. Będziemy gotowe hapki obtaczali w gorącym, gęstym sosie i wtedy wykładali na stół, co zresztą ja i Wy zaraz zobaczymy. Jestem z powrotem, zwabiły mnie pulpeciki, które zdaje się są już gotowe. Spójrzcie tylko. Mają one piękny kolor, są jędrne i niezwykle soczyste w środku, a to dzięki temperaturze, w jakiej grillowana była całość. Jeśli bowiem skoczyłaby ona wyżej, z pulpecików wytopiłby się tłuszcz, no i całość mogłoby się poprzypalać, nie wyglądałoby tak zacnie, jak wygląda to teraz. Przerzucam pulpeciki do miseczki, zaleję gorącym sosem, obsypię sezamem, powbijam wykałaczki, ale wszystko to zobaczycie na tych oto pięknych obrazach. Niesamowicie. I tym prostym sposobem, jakże figlarnie wyglądające, szczególnie w tym popołudniowym słońcu, miodowo-czosnkowe hapki wieprzowe są już gotowe. To jest jeden z tych momentów na filmie, kiedy nie mówię już nic więcej, tylko skaczę w paszczę demona przyjemności.
Dziś spotka was maleńka zwinna pszczółka Maja. Śmiała, sprytna, rezolutna Maja. Mała przyjaciółka Maja. Maju, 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 cóż zobaczymy dziś.